Jak zrobić z pokrowcy tapicerkę? Otóż patrzcie. Sznurek służy mi do napinania. Już wcześniej wszyłem druty do moich pokrowców. Wszystko po to, by wyglądało jak oryginał. W gąbce fabrycznie jest drut zamontowany. Do tego drutu wciągam haczyk przymocowany do mojego pokrowca. Warto podkreślić, że pokrowce muszą być dobrze wykonane, żeby zrobić taki manewr. Mam na myśli, że muszą być ładnie uszyte. Ja ich nie robiłem, po prostu sobie zamówiłem przez internet, a teraz je wszywam zamiast tapicerki. To znaczy wszywam. Po prostu zakładam. Będą świetnie wyglądały. A stare, starych już miałem dosyć po prostu. Zresztą na koniec pokażę różnicę. Jeśli chodzi o montaż takiego pokrowca, no to jest ciężko. Ale można zrobić to samemu w domu. Wystarczy, że te druty przeszyjemy do naszych pokrowców i jakieś tam chwytaki montażowe. W tym przypadku to tylko druty musiałem wszyć. Ale jak robiłem siedzisko, to musiałem wszyć wszystko. Moje stare siedzenia były bardzo brudne i bardzo podarte, także teraz i tak będzie niesamowita rewolucja tych siedzeń. Za takie nowe siedzenia trzeba sporo wydać, a tutaj wydałem tylko czterysta złotych. Za komplet pokrowców bardzo dobrze wykonanych. No a teraz wystarczy to napiąć. Dobrze, że w pokrowcu jest suwak techniczny, także mogę sobie wstawić stelaż na koniec. No bo producent miał tą gąbkę przyklejoną tak naprawdę, ja ją odkleiłem. Bo uznałem, że będzie mi łatwiej z tymi drutami. A teraz pokażę, jak to się prezentuje. O, proszę bardzo. Oczywiście za takie napisy to też musiałem dopłacić. Teraz szybciutko stelażyk i zapinam suwak.
Musiałem trochę pomyśleć, żeby się nie pomylić. <laughs> No ale raczej nie mógłbym się pomylić. No, wstawia się to tylko w jedną stronę. Suwaczek. Zasuńmy. Nawet dobrze, że wstawili ten suwak, bo tam jest dostęp do pasa teraz dzięki temu. Jakby kiedykolwiek ten mechanizm tam się zepsuł, to, to szybko można go naprawić. A te, te dziury takie, metal zasłoni. Taki metal czarny przyjdzie tutaj. Dawaj. Mm. Dawaj to, kurde. Napinam to. Dawaj. Ach. To musi mocno, dawaj. O, pa, tutaj. O. No nie, puściło. O, tu. Dobrze. Ciągnij. Nie, tu. O. Dobre. Teraz jest najgorsze. Najgorszy etap. Nie no, żartuję, to nie idzie aż tak ciężko. O, dobra robota. Jeszcze tu tylko troszeczkę poprawię. O, cyk. Gotowe. Proszę bardzo. O. Jedna strona mamy. Teraz dawaj drugę. O, jaś, tak to wygląda. Tu trochę lipa. Ale no już mi się nie chciało szyć tam. Jest taka część, żeby tam przyszyć specjalnie, ale to nie będzie przeszkadzało. Tam idzie taka plastikowa zaślepka. Teraz tu. Dawaj. Cyk. O. No czekaj. Mm, no, no. Dawaj. A. Starczy złapać tylko z przodu. O. I gotowe.
Dawaj. O. No i już jak można by było się spodziewać, produkt gotowy. Zaraz będziemy podziwiać efekt pięknego pokrowca. A producent powiedział, że nie można zrobić z tego tapicerki samochodowej. Powiedział, że gwarancję stracę, jak to zrobię. I w sumie to w dupie mam jego gwarancję. Ale ten rzep jest wyjątkowo mocny. Fajny ten rzep taki, że jak już zapniesz, to trzyma na, na wieki. I nie brudzi się. Tylko ten materiał taki niedobry, bo się brudzi. Ten, ja taki materiał zamówiłem po prostu. To jest niczyja wina, po prostu nie wiedziałem, że, że ten materiał taki jest. No po prostu masakra. O, następnym razem będę wiedział i błędu nie popełnię. <laughs> Syf się z podłogi do niego normalnie przyczepia. Do tego materiału, pa. I takie ślady paluchów zostawia, jak... No jak go tutaj, no patrzcie, położę, to tak... No, widać takie ślady różnego rodzaju. W którą stronę palcem pociągniesz, to takie smugi zostawia. Koreczki, koreczki jeszcze. O, tutaj takie pogarbione trochę. O. Ale dobra. Wystarczy trochę wyczyścić. O, widać? Teraz dobre. Śliczne. No, może nie takie śliczne do, na stówę. Dla, dla ludzi, którzy się tym zajmują, na pewno nie jest to ładnie zrobione, ale ja jestem w żadnym stopniu niedoświadczony. Laik. No, a teraz koreczek. A, przypierczę mu. A, dobra. No, i zamontowałem sobie to. Tak wygląda. No, nie najgorzej.
O, a tak zrobiłem wcześniejszą. No proszę bardzo. Ile tu było szycia. To mi zajęło jeden cały dzień. Dobra, weź pan, zamknij to. No, tak wyszło. Chciałem je trochę tak ręką pogłaskać, bo wyglądało jak brudne. No, ale nie wyszło to źle. No, w sumie <laughs> pierdzielnik mam w tym samochodzie. No ale dobra, patrz to na siedzenia. Pa. Volkswagen, o, Das Autos. Tak to wyszło. No i co? Nówki sztuki siedzonka, no to, to muszę poprawić. O. Tak wyglądały wcześniejsze. Ale to, no to taki materiał, taki. No dobra, nie będę nic mówił, ale dobrze wygląda. O. Cyk. Tu patrz ta, o. Hihi. No sporo roboty mnie czeka jeszcze z tym siedzeniem. O, tu będzie się działo. Też brzydkie, brudne, porwane, tu jakieś kolory. No dobra, no do następnego. Cześć. Chociaż nie wiem, czy to będę nagrywał.